Wraz z nadejściem nowego tygodnia ja zaczynam testować nową linię Exclusive dla kobiet od PheroStrong. I słuchajcie, co wchodzi tutaj w nuty zapachowe. Są to czarna porzeczka, gruszka, kwiat pomarańczy, jaśmin, irys, pralina, wanilia, fasolka tonka i paczula. Czyli to zupełnie inna kompozycja aniżeli ta, którą Wam pokazywałam w tamtym tygodniu. E, pisałyście do mnie, że kupiłyście tamten zestaw, jesteście z niego bardzo zadowolone. Ja ten już mam, zdążyłam go kilka razy przetestować, kilka razy przetestować, kilka razy popsikać się rano, przyjść wieczorem i dalej nim pachnieć. To jest bardzo dojrzały zapach. On nadaje się do użytku codziennego, jak i na wieczorne wyjścia. Jest po prostu przepiękny. Olejek oczywiście pachnie tak samo jak perfum. Ja smaruję się nim, by natłuścić skórę, więc zapach unosi się dosłownie wszędzie, codziennie, wszędzie. I pomimo tego, że poprzedni perfum, który Wam pokazywałam, był moim totalnym faworytem, to ten bardzo, bardzo mi podchodzi. Ja mam jeszcze jednego swojego faworyta, jeśli chodzi o PheroStrong, ale o nim opowiem troszeczkę później. W najbliższym czasie zostaję przy testach tylko i wyłącznie tej linii, także polecam Wam wszystkim sprawdzić ich stronę, obejrzeć sobie, przeczytać troszeczkę więcej o tym i wybrać najbardziej odpowiedni zapach dla siebie.